ANNA ARGASIŃSKA. JEZUS MIŁOSIERNY NAWRACA. Audiobook do słuchania stworzył kanał YouTube Ja Katolik. 10 marca 1996 roku. Niedziela, parafia Chrystusa Króla, czuwałam w 40-godzinnym nabożeństwie. Przez 4 godziny prowadziłam modlitwy, przez 3 dni usiłowałam pomóc w zbieraniu podpisów przeciwko ustawie o zabijaniu dzieci nienarodzonych. Zmęczona trochę zasłabłam. Jezus. Dziecko, pisz. Jesteś smutna, źle się czujesz. A czy zawsze chciałabyś czuć się dobrze? A ofiara? Ja wiem, że ty wyznaczyłaś sobie na dziś inną ofiarę, ale ja zamieniłem ci na inną. Samotność, czas przemyślenia, zatrzymania się. Czy dobrze czujesz się w takim szybkim wirze zajęć? Anna. Nie bardzo. Jezus. Wiem o tym, zmuszasz się, a ja takiej ofiary od ciebie nie oczekuję. Widzisz, daję swoim dzieciom to, co dla nich najlepsze. Przyjmij to osłabienie chwilowe, pogódź się z tym stanem rzeczy, zaakceptuj to i nie buntuj się. Przyjmij to, co daje ci mój ojciec. On lepiej wie, czego ci potrzeba. Jutro pójdziesz, dziecko, odbyć rekolekcję. Skup się na Słowie Bożym. Sam Bóg jutro do ciebie przemówi. Słuchaj uważnie. Podpisy zostaw innym. O to się nie martw. Ja chcę cię prowadzić, nie wymykaj mi się, moje dziecko. Słuchaj pokornie swego nauczyciela. Ludzie, choć chcą dobrze, często błądzą po omacku, zanim dojdą do celu. Ja sam chcę cię szybką drogą poprowadzić do źródła tego celu. Kocham cię, nie zapominaj, że liczę na twoje intencje, a te znam tylko ja, Jezus. Wiesz sama, że nie jesteś doskonała, że jeszcze nas dużo pracy czeka. Skup się w tym tygodniu na modlitwie i rozważaniu Słowa Bożego, Pisma Świętego. Kontynuuj dalej kurs. Nie przerywaj, tracisz w ten sposób łaski, wątek. Odrywasz się od jednego, chwytasz drugie. To, co zaczynasz, czyń do końca. Nigdy nie zatrzymuj tego w połowie, bo to mija się z celem. To tak, jakbyś w ogóle nic nie rozpoczęła i twoja droga nie ma ani początku, ani końca. Bądź wytrwała. Nie popadaj w euforię, nie chwytaj za dużo, bo nie dasz rady, tak jak dziś. Żołądek masz rozregulowany złym jedzeniem, nie żałuj sobie wszystkiego, przecież na jedzenie nie powinno zabraknąć ci pieniędzy.
Jedz powoli i nie spiesz się w niczym, co czynisz, bo ten stały pośpiech bardzo szkodzi twemu zdrowiu. Jesteś słaba ogólnie, słabsza od innych i nie możesz tak biec jak inni, bo w drodze ustaniesz szybko. Usłuchaj, moje dziecko, i od jutra zabierz się do pracy nad sobą. Kontroluj i nie pozwól, by inni decydowali za ciebie. Sama decyduj. Co dobre dla ciebie, dla innych nie jest dobre. I na odwrót, rozumiesz, prawda? Ufaj sobie, a przede wszystkim nauczycielowi swemu. A teraz, dziecko, pomódl się jeszcze i idź na spoczynek, a ja cię pobłogosławię. Jezus. 13 marca 1996 roku. Środa wieczorem podczas rozważań duchowych. Zastanawiałam się, dlaczego słysząc głos Pana Jezusa, zdarzyło się może 2, 3 razy, że słyszałam takie zdania: idź do diabła. Prosiłam Pana Jezusa, by mi wyjaśnił, bo to nie był głos mojego nauczyciela. Jezus. Zły duch jest wszędzie. Im usilniej będziesz zbliżać się do mnie, tym bardziej będzie cię on atakował, ale tylko atakował. Jeśli kochasz mnie naprawdę, to ja nie pozwolę mu na nic więcej. Pojmujesz? Niech cię nie przeraża obecność demonów, lucyferów i innych groźniejszych duchów. Jam zwyciężył świat. Maryja cię osłania swoją suknią. Jesteś jej rycerką, prawda? Proś zatem ją, by pomagała ci zwalczać ich obecność, gdyż sama nie dasz rady. W mojej mateńce złóż całą ufność. Maryja czuwa nad tobą. Nie jesteś ani przez chwilę sama, ale ty musisz w to, co mówię teraz, uwierzyć. Kochasz, dziecko, moją mamę? Anna. Kocham, Panie, ale ciągle za mało, boli, boli mnie to, że jak każda matka wiele cierpi od swoich dzieci i często jest pomijana, zapominana. Jezus. Widzisz, sama jesteś matką, więc łatwiej ci ten ból rozpoznać i to wielka łaska dla ciebie. Wynagradzaj, wynagradzaj. Ona czeka na twoją miłość. Tak, rzeczywiście, dziecko, zawdzięczasz wiele Maryi. To ona wyprosiła twoje nawrócenie i to ona wyprosi wiele łask dla tych, których ty kochasz, a którzy z dala są ode mnie. Ufaj Matce Najświętszej. To jest potęga, gdyby świat zechciał to sercem zrozumieć, gdyby zechcieli zaufać mojej najdroższej matce. Ksiądz prymas kardynał Stefan Wyszyński poznał całą potęgę Maryi i słusznie uczynił, zawierzając ojczyznę, Polskę Maryi. Trzeba by stale ponawiać zawierzenie Polski Maryi, a szatan straciłby do niej dostęp. Módl się chociaż ty za ojczyznę do mojej mamy. Powiedz komu zechcesz, mów wszystkim, by modlili się za Polskę do Maryi. Ona wszystko może odwrócić. Dziecko, módl się i ty.
Nie zapominaj, podkreśl tę moją prośbę, byś nie zapominała. Dziękuję, że zechciałaś mnie wysłuchać, dziękuję. Anna. Zechciałaś? Jak wielkim szacunkiem, Panie, darzysz człowieka. 14 marca 1996 roku. Czwartek. Jadąc autobusem po sześciogodzinnej rozmowie z osobą, która od 30 lat nie była u spowiedzi, mówiłam do Pana Jezusa: Panie, jak niepojęta jest Twoja miłość do nas grzesznych. Jak trudno jest mi pokochać kogoś, kto Ciebie obraża słowem, gestem, obojętnością. Jezus. Popatrz na te wszystkie twarze ludzi w tym autobusie. Ja również za nich oddałem życie, nie tylko za Ciebie. Ja jestem w nich. Kochaj ich. Ja ich kocham. Kochaj tych ludzi. Rozmyślałam, łatwiej mi pokochać tych o miłej powierzchowności, ale tych o zaciętych, złych twarzach. Nagle poczułam pokój wewnętrzny i miłość do tych wszystkich ludzi. Czułam, że to Jezus napełnił mnie swoją miłością. Po raz pierwszy poczułam, że ich wszystkich mi nieznanych kocham i jestem szczęśliwa. To był cud miłości, którą dał mi poznać Pan. Kochać wszystkich bez wyjątków. 17 marca 1996 roku. Niedziela. Urodziny siostrzenicy. Spotkałam Pawła na przyjęciu urodzinowym. Bardzo cierpiałam, myślałam o tym, że oddala się od Pana Boga. Przy tym duch niepokoju męczy go. Wróciłam do domu, długo płakałam i żebrałam, ulituj się Panie nad nim, ulecz go, on jest chory, to moja wina. Wina mojego grzechu. Zmęczona płaczem czekałam, czy Pan Jezus pocieszy mnie. Jezus. Musisz cierpieć i ufać i nieść krzyż swój. Taka jest wola Ojca mego. Twoja rozpacz na nic się nie zda. Ja też poniosłem krzyż swój z woli Ojca mego. Tak już jest. Martwi mnie to, że nie ufasz, bo rozpaczasz. Tak, na bardzo złej drodze jest Paweł. To droga śmierci, grzechu, ale on sam musi iść tą drogą, dopóki nie spostrzeże, że nie ma już wyjścia, wówczas zostanę mu tylko ja. Droga, prawda, życie. Podobnie jak z tobą, moje dziecko. Teraz on ma wszystko, więc nie ma mnie. Jak zniknie materia, dostrzeże, że ma ducha i Duch Święty pomoże mu obudzić sumienie. Teraz na nic zda się twoja rozpacz, szkoda twojego zdrowia. To on sam ma wrócić do Boga. Ty za niego tego nie uczynisz. Módl się, ale nie rozpaczaj. Zapewniam cię, że przyjdzie czas i na niego. Teraz błądzi jak ślepy po omacku. Chociaż ma oczy, nie widzi, bo nie chce. Ma serce, nie czuje.
Sama widzisz, że to lód, a nie serce. Dziecko, pozwól mu żyć jego życiem. Do niczego go nie zmuszaj. Jak zacznie tonąć, to przypomnij sobie, że umie pływać i będzie szybko płynął do portu i szukał przystani. Teraz mu jest tak dobrze. A ty nic nie zmienisz ani rozmową, ani płaczem. Bądź pokorna i proś o łaskę nawrócenia, ale czuwaj, nie zasypiaj, czuwaj, bo on potrzebuje twojej modlitwy. Wspieraj go modlitwą do czasu odpowiedniego, aż owoc dojrzeje. Będzie radość wspólna. Żaden twój trud nie idzie na marne. Nie zapominaj, że ja też niosłem krzyż. Za kogo, dziecko, jak sądzisz? Za niego i za ciebie. A ty wątpisz? Paweł wróci, ale w czasie odpowiednim. Teraz czas próby. Módl się i ufaj. Jezus. Marzec 1996 rok. Podczas mszy świętej po przyjęciu ciała i krwi Pana Jezusa. Moje serce i dusza zostały zalane cudownym, niepojętym szczęściem, radością. Trudno mi to opisać. Pan już kilka razy udzielił mi tej łaski. Ale to przeżycie było pierwszym, najsilniejszym. Nie miałam siły odejść, wstać i wyjść po mszy świętej z kościoła. Nie byłam w stanie odmówić modlitw, które zawsze odmawiam po przyjęciu Komunii Świętej. Całą sobą wielbiłam Jezusa w Trójcy Przenajświętszej. Podczas modlitwy wieczornej. Jezus. Czemu użalasz się na złe samopoczucie? Przyjmij to jako dar niebios. Przecież jeżeli źle się czujesz, możesz się położyć. Możesz ze mną rozmawiać należąco. Już ci wspominałem, córko moja, że nie zawsze będziesz dobrze się czuła. Tego ci nigdy nie obiecywałem. Ofiaruj to swoje złe samopoczucie Panu Bogu, Ojcu memu jako ofiarę i połóż się. Ja pragnę Twojego dobra, Twojego serca. Nie zmuszaj się, bo taka modlitwa nie jest mi wówczas miła. Ale niech to nie będzie dla ciebie zachętą do ciągłej takiej praktyki. Pamiętaj, tylko wówczas, gdy słabo się czujesz. A teraz biegnij do łóżka i możemy sobie rozmawiać. Ja zawsze jestem z tobą. Pamiętaj o tym, moje dziecko. Kocham cię i ty kochaj mnie. Tak. Teraz cię pobłogosławię. 27 marca 1996 roku. Środa przed mszą świętą. Pan Jezus prosił, bym następnego dnia, to jest w czwartek, poranną mszę świętą ofiarowała wraz z Komunią Świętą za tych, którzy jeszcze nie pojednali się z Panem Jezusem w sakramencie pokuty.
Za tych, co żyją w grzechu śmiertelnym, za tych, którzy odwrócili się od Jezusa. Bywa, że w ciągu dnia słyszę, jak Pan Jezus pyta, czy Ty mnie kochasz, a ja odpowiadam, tak Panie, ale jeszcze za mało. 29 marca 1996 roku. Piątek przed Wielkim Tygodniem wieczorem. Jezus. W imię moje, mego Ojca, Ducha Świętego, pisz dziecko. Czy byłaś rzeczywiście dzisiaj zadowolona z siebie podczas dzisiejszego spotkania w wieczerniku? Pomyśl dobrze i odpowiedz mi. Anna. Myślę, że tak, Panie, jestem zadowolona, ale to Ty przecież udzielasz mi swoich łask, bez Ciebie nic nie pamiętam, nie umiem myśleć, mówić, mylę się. Jezus. Dobrze dziecko, a czy Ty kochasz mnie w każdej sytuacji swego życia? Udanej sprawie i nieudanej? Jak Ty, dziecko, mnie kochasz w tej mniej dla Ciebie zadowalającej sytuacji? Anna. Najpierw myślę wówczas o swoim bólu, a o Tobie zapominam, dopiero później dzięki Twojej łasce łączę się z Tobą i proszę o pomoc. Jezus. Właśnie to Ci dzisiaj chcę powiedzieć i przypomnieć. Trwaj we mnie, a ja w Tobie. Zawsze dziecko, w każdej sytuacji, szczególnie tej, w której jakoby nic Ci nie wychodziło, nie było po Twojej myśli. Myśl o mnie, o bliźnich, a o sobie na końcu. Pojmujesz? Wówczas to będzie miało wartość w oczach Boga, Ojca mego. O sobie na końcu. Myśl o cierpieniu innych, Twoje niech zawsze będzie na końcu. Przemyśl to, moje dziecko. Pytaj dziecko. Anna. Panie, dopomóż mi, bym swoją postawą wewnętrzną i zewnętrzną nie zadawała Ci bólu. Jezus. Jak to rozumiesz? Anna. Nie zawsze, ale jednak bywa i to chyba jeszcze często, że w myślach, w sercu złoszczę się na ludzi, oceniam ich według swego sądu. W ten sposób muszę bardzo Cię ranić, z pewnością, a trudno mi te moje wady wyeliminować całkowicie. Jezus. Ja cały czas, dziecko, dopomagam. Cały czas, kiedy to odwróciłaś się od grzechu głównego, a przyszłaś do mnie. Ja ci pomogę. Tak, dziecko, ludzie mnie obrażają, wszyscy słabi, grzech góruje, ale nie zwycięża. Jam zwyciężył świat, a więc i grzech. Ja ci pomagam. Ufaj całą sobą, bez reszty. Ja ci, dziecko, udzielam wiele łask, otrzymasz ich jeszcze więcej, ale trwaj cały czas we mnie. Bezgranicznie ufaj i nie poddawaj się rozpaczy. Twoja samotność to jest wielki dar dla mnie. Złożyłaś swoje życie w ofierze i na służbę Bogu Ojcu.
Ja cię prowadzę, nie pozwolę, by moją owieczkę zraniły wilki. Ja cię sobą ochraniam, moja kochana dzieweczko. Tak, uwierz, ja ciebie kocham, twój Jezus. Trwaj we mnie. Bądź wierna mojej nauce. Kochaj sercem. A w wieczności radować będziemy się wspólnie w niebiosach Ojca mego. A teraz, dziecko, idź już do mojej mateńki, bo zbliża się godzina 21. Czas ten oddaj Maryi, a ja cię błogosławię. Jezus. Kwiecień 1996 rok. Niedziela. Szatan mnie atakuje. Pan Jezus podczas ostatniej piątkowej rozmowy przygotowywał mnie na cierpienia niedzielne. Całe popołudnie odczuwałam strasznie swoją samotność, tęskniłam bardzo za rodzicami, którzy odeszli do Pana. Bardzo dręczyły mnie myśli, dlaczego wybrałam Jezusa, właściwie cały dzień trwam na modlitwie, poświęcam wszystko Panu Bogu i co za to otrzymuję? Cierpienie. Syn daleko, wnuka nie widuje. Mama, mój prawdziwy przyjaciel, odeszła do Boga, rodzina nie ma dla mnie czasu. Żyją swoim życiem. Dusiłam się w myślach, buntowałam. Chciałam krzyczeć, nie chcę żyć tak dalej w samotności. Już nie wytrzymam tego dłużej. Płakałam. Przestałam czuć więź z Panem Bogiem. Pustynia, a mimo to wiedziałam, że pozostanę Mu wierna. Znów sprawiłam ból Panu Jezusowi. Jezus długo nie czekał. Odpowiedział mi. Kazał mi zajrzeć do książki Rozważania o wierze księdza Dajczera, strona 209, Kryzys więzi naturalnych. Książkę tę mam około pół roku, ale tego tematu nie czytałam. Następnie podczas gorzkich żali przez kapłana usłyszałam słowa, które Pan Jezus często do mnie kieruje: czy Ty mnie kochasz? Panie, stale upadam, to Ty trwasz we mnie. Znasz każdą moją myśl. Przenikasz mnie całą. Jestem niczym. Zupełne zero. Nicość. Trzymaj mnie mocno, mój ukochany, za rękę i nigdy nie wypuszczaj ze swej świętej dłoni.